Siemanko! Ja jestem sir_Fresh i ze mną jest jakiś murzyn.
Rufik kropka p l.
<laughs> I, i, i...
Sam jesteś murzyn.
Nie bij mnie. I to jest jeden z escape'ów. Tak jest. E, to ty poczytaj sobie, za, znaczy ty...
Dobra, kto czyta?
No ogólnie oprowadź.
Dobra, a więc tak. E, zaczniemy od czytania zasad. Możesz niszczyć tylko wełnę i glinę, możesz craftować. O, jest spadłem. Mapa jest przeznaczona dla jednych z dwóch osób, można kłaść pochodnie. Graj na poziomie normal, potwory są włączone, nie wolno kłaść bloków. A jest spadłem. Mapa została od, odbu, e, odbugowana i wszystko powinno działać. Dobra, chodź. A więc
No, to gdzie mamy iść najpierw, bo ja tu nic nie wiem.
kapitan i jego załoga zginęli. No. Jest tu coś? Nie ma. O, jest.
Zniknęli.
Zniknęli, zginęli jedynki.
<laughs>
Statek, statek utknął. Rzeka była za wąska. Nie mamy jedzenia. Zginiemy. Hmm. Może coś...
A i na początku e, jeszcze jedna rzecz.
O Jezu.
Jeżeli będzie źle słychać e, Rufika, e, to sorry, hihi. Jakoś to powinno, powinien to potem zmienić, dobra, czytaj dalej.
No. Dobra, byłem niewolnikiem. No byliśmy oboje. Jednak katastrofa dała mi szansę, nam szansę ucieczki powinno być, więc skorzystaliśmy. Dobrze. O.
Ogólnie nie, lagi są, bo nie wiem, znaczy nie ma aż tak dużych lagów, ale... O Jezus.
Co?
Momentami możecie odczuwać e, te tnięcia się, zatnięcia, tnięcia, nie wiem.
Chodź. Chodź, coś.
Ej, skąd ty miałeś skrzynkę? Czekaj, ja też tam chcę.
No to była skrzynka. <coughs> Chodź, to ci dam z niej przedmioty.
Okej, idę, idę.
A od nowa?
Nie, siemano, ja jestem już... E, musiałem zjeść zupę, <laughs> hihi, obiad. Tak więc...
A ja zepsułem maszt.
Co?
A ja, a ja zepsułem maszt.
A.
No był z wełny.
Dawaj, co tam, e, rzuć mi jakieś mięsko. Znaczy się mięsko.
Tak.
Coś tam do jedzenia.
To jabłko masz. Trzy i trzydzieści dwa arbuza.
O, dzięki. Dobra, prowadź, prowadź, bitches.
Ja nie znam, nie znam tej mapki, nie grałem jeszcze nigdy na niej.
A po co są tutaj te schody? Dobra, to ja może poprowadzę teraz.
Oboje.
Yy, udaj się do starej kopalni, może. Znajdziesz coś... No, odsuń się. Do jedzenia. No to my już znaleźliśmy.
Ale nie.
Właściwie w, skrzy w skrzynce, nie?
Mhm.
Dobra. Yy, Okej.
Jednak nie masz wyboru. Czekaj. A co tu pisze?
O, węgiel.
A może nie, jednak nie masz wyboru.
Okej, okej, okej. Opuszczona kopalnia. Tak więc ja będę prowadził.
E, ej.
Hmm.
<laughs> Jedna rzecz, e, jak widzicie, ja i Rufik, e, e, no, jesteśmy Steve'ami, e, premium, coś nie zadziałało.
Hmm?
Błędy jeden trzy. Sypialnia niewolników. Wchodzimy?
Ej, właśnie dlaczego jestem Steve'em? Lol. Ja miałem takiego fajnego. Ja miałem skin jak wiewiórka. <laughs>
Ja u siebie jestem Steve'em być. Dobra, czekaj, gramy, bo na razie tylko lamimy. Uwaga, szyb numer jeden zamknięty, zakaz wstępu, nigdy z dwunastu śmiałków nie wrócił żywy. Jej.
Ej, czekaj, bo ja tu znalazłem już pięć węgla. O, kamienny mieczyk znalazłem.
Rozumiem, a... Wiesz co, ja sobie wezmę te łóżko, może się potem przydać.
Trzy chleba i zgniłe mięso. O, też sobie wezmę łóżko.
Oj, trochę mi się lagi. Ladżują mi się.
Ech.
Ale tu nic takiego. Okej, to rozumiem, że wszystkie skrzynki już y, ogarnąłem. Ogarnąłeś raczej.
Nie, tu nie byłem.
Kurde, wchodzisz mi cały czas. E, dobra. S, y, I P serwera podamy kiedyś, czy nie?
Kiedyś. A właśnie zapraszam, bo chwilowo to jest jeszcze hamachi, ale spróbujemy z tego dedyka zrobić.
Kiedyś tam, dobra. No, ogólnie escape'y będę nagrywał z graczem o niku e, z rufik kropka p l. E, ogólnie escape'y, jakieś parkury i jakieś inne tam e, rzeczy tego typu z Rufikiem.
No. Nie idź. Nie idź dalej, no. Może tam nawet jakąś serię nagramy kiedyś.
Kie-, no.
O, uważaj, ej, uważaj, uważaj.
E, nie idź dalej. O, rozumiem, parkour, kurde, nienawidzę parkurów.
A, a ja już przeszłem.
To weź mnie tepnij.
Czekaj, ostrzegam, ostrzegłem cię, teraz zginiesz. Y, T P...
Kurde, mówiłem. Szybko, o, dzięki.
Ej, pali się.
No ale tu przynajmniej będą te moje itemy. Ja nawet pierwszego kroku nie przeszedłem tego parkura.
<laughs> A ja cały. To tak, jesteś naprawdę w trudnej sytuacji, no to tutaj idziemy chyba.
Dobra, teraz mnie możesz tepnąć. Bitches.
A co, zginąłeś?
E, no.
Tepło? Ej, czekaj, bo tutaj mamy iść w prawo, ale ja pójdę tutaj, żeby zobaczyć, co jest.
Fuck.
Pajęczynę można zbijać, nie?
Fuck, fuck, fuck. O, dzięki. Ej, ale moje itemy tam zostały.
Nie.
Jak to nie? Mam wszystkie z powrotem.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy. Oj, ciemno.
No czekaj, ej, ej, ej.
Coś tu strzela.
No, dozowniki. Tam nie ma nic. Tam.
Gdzie w ogóle? Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Tak szybko poszedłe-, poszedłeś.
Tutaj.
Jesteś w naprawdę trudnej sytuacji.
O, strzały. A, wezmę.
A, dozowniki.
Uważaj, bo teraz w tej nowej wersji, jak wiesz, na pewno są potykacze, tak więc e, patrz na nogi.
A no, ale to jest jeden dwa pięć jeden trzy dwa, więc nie wiem teraz, czy będą potykacze, czy nie, no ale... O, czekaj, yy, checkpoint.
Fajnie, tu jest tych. Tu jest chyba... Czekaj. Nie, nie, nie mogę za bardzo tego tutaj. U, chyba, że się da, nie da się. Dobra, ciśniemy, bo ogólnie escape na trzydzieści minut. O, złoto.
Dawaj checkpoint. Chodź spać.
Checkpoint.
Ej, to trochę dziwnie wygląda.
Dobra, wstań z łóżka tam. Tak musi być tylko pięćdziesiąt procent to.
Nie, śpi.
No dobra. Can't siege to message. <laughs>
Dobra, y, gdzie teraz?
Ej, nie mogę postawić łóżka.
Gdzie teraz mamy iść?
O, postawiłem. Jej, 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 jej. Dobra, to ja idę w prawo, ty idź w lewo.
Okej. O, bo tu jest... O Jezu, ej, palę się, palę się, palę się.
Ciemno. I to nawet bardzo. Wiesz co, przydałyby się jakieś pochodnie. Zaraz to się załatwi.
Jezu, czekaj, zginąłem. T P rufik P L K.
Ja, jakie to są problemy? <laughs> Mogę ci... Nie no, dobra, super serwer. E, ogólnie to nie mój serw. E, jak kiedyś to już tłumaczyłem. Ja nie mogę zrobić.
Czemu nie możesz?
Nie wiem, coś mi tam... Jak, po prostu jak mam niby włączyć, to pisze mi error, jakieś tam e, liczby, b, b. W ogóle czego ja szukam? E, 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 p.
O Jezu, zacząłem się palić. E, dobra, ja już znalazłem przejście i wagonik.
O. To, to tepnij mnie, no, <laughs> będziemy lamić, to trudno.
Ja nie lam, ja sprzed. Tutaj masz wagonik, to ja sobie wezmę dwa.
Gdzie mam wagonik?
Tutaj w skrzyni.
A.
Tutaj wezmę trzy. O, popchnij mnie.
A w tej wersji chyba nie musisz już teraz tak... Wow.
Ja mnie...
<laughs> Chyba cię przeleciałem.
O Jezu, ej, y, tutaj tak jakby przem...
<laughs>
tutaj tak jakby trzeba przemienić. Y, czekaj, czekaj. Tutaj.
Jezus! O Jezus! <laughs> Ała, czemu mnie bije?
<laughs> Niechcący.
Fuck! Fuck! Ja się palę!
Ej, tylko teraz ja bardzo nie wiem, w, który, w którą stronę iść.
Fuck!
Ej, mam, mam ten, propozycję, chodź.
Ja nie mogę. Przeżyłem.
Ej, chodź, nie jedź, tylko chodź za mną.
Dobra, czekaj, tu jakaś tabliczka. Mm. Co tu pisze? W połowie... E, e, no nie wiem.
W połowie rozsypana, chodź, pokażę.
Ja nie widzę tych tabliczek. O, diamenty, bierz diamenty.
Nie, nie, nie mamy kilofa. Ej, patrz, czekaj, ty tutaj pojedziesz, ja cię tutaj popchnę, a ja pojadę w drugą, tutaj.
Żartuję. Ale nie trzeba popychać.
Ale bo patrz, bo tutaj jest jedna droga i tam jest jedna droga.
Dobra, to ja idę w prawo, ty w lewo.
Dobra, no jedź.
Kurde, chyba straciłem wagonik.
Fuck!
Masz jeszcze jakiś?
No właśnie nie, pójdę piechotą.
Masz, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ej.
A nie, muszę pojechać. Dobra, rzuć.
To wsiądź do niego i ja cię popchnę.
Nie musisz.
Ale ciebie.
Au! O, chyba przeleciałem przez kamień.
Ja też.
Dobra, tu są moje wagoniki z tego co widzę. Co sobie wezmę. Chyba nie trzeba...
O Jezu, nie! Y, przygotuj tepa na mnie. Bo tak jakby za bedrocka wpadłem.
<laughs> Wszedłeś z, z gry.
Ej, jak za bedrocka wpadłem, no to... Tep, naszykuj tepa. Wiesz jak się tepa, nie?
No co ty?
<laughs> Naszykowałeś?
Tak, tylko coś mi nie wyszukało niku.
No to naszykuj, nie naciskaj, tylko naszykuj.
Dobra, naszkowałem je.
Pięć, cztery.
No.
Tepaj!
Tepłem cię?
Tak, ale zginąłem, czekaj.
<laughs> To daj sebek.
T P R U P L.
Tu, tule, tunel zalany, jak widzę.
Ej, oddaj mi moje itemy.
Dobra, zaraz jak tu przyjdzie. Ej, żelazo mi znikło!
Ej, gdzie ty jesteś?
Fuck, co tu się dzieje?
<laughs> Ej, widzisz mnie?
<laughs> No nie bardzo.
Ja ciebie też nie.
To jeszcze raz cię tepnę, tylko ja nie wiem jak to się robi, że...
Nie, czekaj, o jestem, jestem już. No daj mi, daj mi, daj mi moje itemy.
Dobra, widzę cię. Ej, żelazo znikło! Po co ci tyle wełny?
dwadzieścia jeden, no było, ej, no to wszystko do ciebie teraz poszło.
No dlaczego? Kurde, ja się boję, że... Dobra, to ja stanę tutaj.
Ej, ej, mój kamienny, mój kamienny miecz.
Mm, mm, mm. Ej, dlaczego ty masz kamienny?
No bo leżał w skrzyni. Tam miałem cztery jedzenia i tam brick.
A. Masz jeszcze to. Ja swoje łóżko postawiłem i weź sobie wagonik. I jeszcze to.
A moje mięsko...
Ja mam, ja mam trochę więcej pochodni za to.
A moje mięsko...
Masz, a nie, nie masz.
Ej, no, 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 no. Ja miałem cztery.
Dobra, masz, nie pokej.
No dobra.
Żelazo znikła. Trzeba zcheatować.
A po co żelazo?
No, bo żeby wziąć tę wodę i żeby zalać lawę.
Tylko problem, gdzie tu jest crafting table.
Aha. Chyba że coś znowu ominęliśmy.
A, bo drewno tutaj jest. Dobra, mam drewno.
Aha. No tak, ono mi też znikło. To dobra, to dawaj rób, bo mi znikło wszystko i nie wiem. Pomysły.
Hmm, a dlaczego ci niby znikło?
Nie wiem.
No tak jakby sobie to wziąłem. Chodź.
Okej, ja zrobiłem bardzo ładną tabliczkę.
Dobra, chodź.
Dobra, idę. Ciemno teraz tu.
No, a jak ma być, jak lawę zalałem?
Nie całą, hihi.
A po co całą? Jezu.
Co ty tu tworzysz?
Boże. No chyba lawę musiałem zalać. Ojej, creeper!
Po powiedzmy, że ja bym tego lepiej nie zrobił.
Creeper! Paliłem.
Ale ogólnie jest na normal serwer, bo coś mało tych potworków.
Tak, normal jest. Jeżeli grasz sam, przejdź tutaj.
<laughs> Nie no, my robimy na dwójkę, nie?
Aj no. Gracz jeden, to ja idę tędy.
Ja, ja tutaj.
Trzy.
Bye.
Chodzimy razem. Trzy, cztery, banzaj! Jak ja tu mam wejść?
Otwórz. Otwórz mi. Ja ci nie otworzę.
No, no kurde.
<laughs> Żartuję. No, teraz co masz?
Grzyb.
I musisz mi to dać.
Czemu?
No bo tutaj jest takie, żebyś mi to przerzucił.
Dobra. Pomysłowy escape.
A. Powinno ci otworzyć.
Po co?
Dobra, otworzyło nam.
Ej, nie mogę otworzyć skrzynki. Dlaczego?
Chodź. Teraz ja tobie coś muszę wrzucić, ale ci nie dam.
O.
Nie no.
Możesz wyjątkowo to zniszczyć. Bez sensu.
Czekaj, nie, nie, nie rób, nie rób. Yy, ja ci dam tak. Oszukamy troszeczkę i dam ci... Yy, a, nie, tego ci nie dam. To ci dam.
Który raz oszukujemy już? Ale mi dałeś?
Ale... <laughs> Tak troszeczkę.
A po co to mi?
No bo było drewno i tam musisz mi otworzyć, nie?
Ale gdzie?
Nie wiem. Otwórz.
No ale gdzie?
No chyba, chyba w tym ewentualnym zniszczeniu.
Możesz tu wyjątkowo zniszczyć. Dobra.
Pomógłbym ci, ale nie dosięgnę.
No co ty?
<laughs>
No i co? Bez sensu.
Do... Yy...
<laughs> Chyba coś... No.
Dobra, już jesteśmy.
Siemanko, jesteśmy z powrotem. Małe cięcie, ale przydało się.
Nie, udało mi się otworzyć. <laughs>
E, tak, tam trzeba było z tą wełną nic nie robić. Taki guziczek był. No, nieważne. E, gdzie teraz?
Yy, tutaj jest jeszcze coś. Labirynt, a ty tam są... A, bo tutaj musisz ten jak samemu byś szedł.
Jej, jej, jej.
Prosto.
Ja idę lewą, a ty gdzie poszedłeś?
Znalazłem.
Aha, i pierdzi ci mikrofon.
Co?
Mikrofon ci pierdzi.
Teraz?
E, nie. Ja też coś znalazłem.
E, zombie, zombie, zombie.
Coś, coś włączyłem.
Znalazłem zombiego.
Nie mam pojęcia co. O, i
A ja, ja włączyłem zombiego.
skrzynkę mam i zaraz ci pokażę, co mam, a ty go nie masz.
A masz?
I zaraz zobaczysz. Ogólnie zombie słyszę.
No bo tak jakby mi się zespawnowało zombiaka.
Wiecie, wezmę to sobie, może się to przydać. A w ten, y, a jak czytałeś te zasady, to pisało, żeby nie rozwalać bloków?
Tylko glina i wełna.
A, no to dobra. Y, pa, widziałeś co mam, nie? Na sobie.
Dobra, szukam tego wyjścia, nie?
I labirynt tu. O, lag.
Byłeś tu?
I tam jest dispenser. Ej, co mnie bije? Wiesz co, mam laga. I to dużego. A ty stoisz w miejscu, czy się ruszasz?
O, biegam.
No, no to lagi.
Może free connect najlepiej.
Wow. Wow.
Cały czas na.
Fuck, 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 fuck. Lagi nas dopadły. Fuck. Bum. Siemano!
Jest, znalazłem nareszcie wyjście.
Mm, Boże. Lagi, lagi.
Tepnąć się.
Kurde, lagi! O nie. Fuck, co tu się dzieje? Fuck! Gdzie ja jestem w ogóle? Fuck, fuck, fuck.
Tepnąłem cię.
A. <laughs> Dlatego.
Nie, czekaj, zapalniczkę trzeba zrobić.
No to rób. Ja poświetlam. Ale po co za zapalniczkę?
Żeby popalić to.
Wełnę.
No.
Aha.
Żeby schody zrobić.
Troszkę ci ścina, ale nie jest źle.
A nie wiem czemu. Czekaj, powyłączam jeszcze programy jakieś.
Dobra.
A, bo mi się Origin załączył.
Jej.
Powinno być lepiej.
Kurde.
Ups! Jest pewien problem.
Co?
Na serwerze jest anty... antypalenie.
To wyłącz! Antypalenie.
Musiał, musiał plugin usuwać.
No to dobra. E, to jest na to sposób. Y, tylko mi się... Aha, bo ja mam wyłączony czat. Kurde, ale to jest...
Ręcznie tyle.
Jest na to właśnie taki sposób.
Ej, cheater! O,
<laughs> Ty się chyba palisz.
a ja schody zrobiłem.
Kurde, jak ja, jak ja mam lagi, to byś... Gdybyś to widział.
No nie wiem, czemu.
G M C S.
O, nie.
Okej.
Muszę zacząć.
Eee, co tu pisze? Ostrożnie.
No.
O, ktoś tam idzie, kolega nasz.
Ale laga, nie mogę na stronę.
O, fuck. To co ja mam powiedzieć?
Ale
Chyba rozwal rozwaliłem jakiś obraz.
nie rozwalaj obrazu.
A, tam rozwalę, co mi tam.
To
Ścina ci troszkę.
Takie mikro.
Ale nie jest źle. Dobra, idziemy dalej, bo kurde, nawet nie wiem, nagrywam z godzinę. <laughs> Nie no, bez przesady.
Nie.
Kobel się przyda, chyba że to jest jakieś wyjście. O, jest!
Właśnie
Weszedłem! Tutaj!
pająk.
To naprawdę je... <laughs> What the fuck? To jest jakaś...
Nie,
Tyl... Coś ty zrobił!
nie wiem. Co zrobiłem.
Nic się nie, nic się nie stało.
Wy, czekaj, ty naciskaj, ja ci powiem, kiedy będzie.
Wszystkie ponaciskam wajchy.
Nie, nie mogą być wszystkie naraz.
E.
Zrobię to jak z dawnych czasów.
Co?
Nie.
Nie wiem, nic się nie dzieje.
Rób ćwiczenie. Ja ci powiem, gdy będzie dobre.
Kurde. Fuck. Boże. Oj, wyszedłeś.
Drzwi się zepsuły.
Hihi. Dobra, powiedzmy.
Jaka?
Fuck, co dlaczego są takie lagi? Nie mogę otworzyć skrzynki. Gdzie ty w ogóle?
No,
Gdzie ty jesteś? Czemu ty stoisz w miejscu?
jaki Bóg. Cześć, ciekawe.
Aha. A, dobra. Fuck.
Świat
Czemu jajkami rzucamy?
jest źle. Bo te taki nie powinny stąd wychodzić.
Jak ty tam... No jaki cheater?
Nie cheater, tylko to jest zbugowane, bo inaczej nie, nie da się tych. tych. Okej.
W ogóle bez sensu tym jakimś nie dorzucić.
No. Zobacz tam kurczak. Ej, jak oni nie chcą wejść nawet.
Ale w co my mamy strzelać?
Otworzył się, otworzył się, otworzył się.
Wiesz co ci powiem?
I znalazłem w tej skrzyni. Nic nie zostanie, nic nie zostanie.
Z W. Znaczy się, Boże, Z W. E, ścina cię.
Ale rzecz znalazłem w skrzyni.
Nie, w ogóle cię nie słyszę. Wszystko, nie wiem.
Nie wiem, czy to ma... Eee, diamentowy jesteś. Ma to w ogóle jakiś sens nagrywanie? Lols. Nie wiem. Dupa jest i tyle. Dupa.
A teraz jak jest?
Dalej cię ścina.
A teraz?
I powiedz coś.
No.
No to nie.
Nie ścina już?
Nie. Tylko mam strasznie teraz straszne lagi. Na serwie.
Ej, co ty zrobiłeś przed chwilą? Bo otworzyłeś to.
Nic.
Otwórz to jeszcze raz.
Otworzyły się drzwi.
Nie. Otwórz to jeszcze raz, bo jak tam stałeś, to się otworzyło. Bo czekaj, mam pomysł.
To po prostu jajka trzeba rzucić.
O, czekaj, czekaj, stój. O.
<laughs> Sorry.
Zostaw wełnę.
Nie ruszam wełny.
Ruszyłeś.
Chyba.
Rzuć tam jedną wełnę, bo ci tam rzuciła.
Okej, rzuciłem.
O, chociaż jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ej, nie da się.
Coś, co lubisz. Ej, skrzynia.
E, parkour obsrany. No, jaki duży parkour. Fuck. Co w skrzyni?
Jak ma yy, ten. Jeden redstone i patyk. Czyli, że z tego wiesz, co trzeba zrobić. Ej, nie da się doskoczyć, no, no, no. No
Ciup, jak ty nie umiesz doskoczyć, to co dopiero ja, jak nie umiem w parkura pograć. Kurde, ale to... To, to... Już wiem, jak się będzie ten escape nazywał. Wielkie lamienie.
nie. Ej, to ma...
<laughs> Troszkę błędów było, za co przepraszam. Ale myślę, kurde. Pełno kurczaków, błędy, lagi, woda. Co to robi ta woda?
<laughs> Spadłem!
<laughs>
Przeszłem najciężej.
No fuck, ja nie umiem tego zrobić, nie ma sensu.
Jeszcze. Nie poddawaj się.
No, ciup.
Jest, przeszłem prawie. Prawie robię już, ale dobra.
Okej, <laughs> teraz to mogę grać. Jeszcze jakaś, des jakaś deska, ale to się przyda chyba. Fuck!
Ha, patrz gdzie ja jestem. <laughs> Popatrz się do góry. Ej, oszuście.
Ja nie oszust, ja nie jestem oszust.
Patrz, popatrz do góry.
Gdzie? No to wiesz, co masz robić.
Tak. Nie, nie. Ej, to jest zamknięte już. Musisz sam przejść. Więc pozostaje nam umrz...
Do...
Yy, więc pozostaje nam umrzeć.
Tak, sam przeszedłem.
Więc trudno takie. Ta, te pości, takie jest życie. Łe!
Okej. Patrz, jak szybko przeszedłem, jej.
jeden kropka jeden. Ciąg dalszy. A więc to był koniec.
Czekaj! Wow, szybko zleciałem na dół.
Na dół i to by był koniec, nie?
A, wow. Tak więc ja to teraz... Wow.
Czekaj, czas jak...
Nawet nie wiesz, co, co, ja, co ja widzę u mnie. I...
No czas jak dobrze skończyć.
Coś ty...
<laughs> Utopimy się.
Nie. O, mam tabliczkę.
A mi wydaje, że
Mam tabliczkę. Ej, no. I to ładnie podsumuję.
<laughs>
Nie wiem, czy tak się pisze nawet escape, ale okej.
S C A P E.
<laughs> S C P.
No.
I moment. Plus.
Króciutka była ta mapa.
No, bardzo.
Nagrałem coś jeszcze.
I... Kurde, jeszcze mnie serwera wywaliło, dobra.
<laughs>
<laughs> Tak więc ja kończę, żegnam się. To był Escape LAMIENIE. Mm. Uh.
Chyba ty lamiłeś.
<laughs> No.